Dzień dobry, witam was wszystkich serdecznie w nowej serii na moim kanale YouTube. Słuchajcie, teraz postanowiłem, że po każdych kwalifikacjach Formuły 1 w tym sezonie postaram się pobić czas najszybszego kierowcy, który był najlepszy w kwalifikacjach. No i już jesteśmy po pierwszych kwalifikacjach, które były w sumie już 3 dni temu. Do Grand Prix Australii Lando Norris, pole position z czasem minuta 15.096. No i w dzisiejszym materiale oczywiście postaram się pobić jego wybitny czas, no bo jednak minuta 15.0 po torze w Australii to jest piekielnie szybko. Także to jest wyzwanie, które myślę, że będzie fajne do oglądania, mam nadzieję oczywiście. No i jesteśmy w grze Assetto Corsa z modyfikacją na sezon 2025, jeśli chodzi o bolid. Tor też jest laserowo skanowany, więc naprawdę tutaj te czynniki są bardziej zbliżone do tego niż jakbym na przykład grał w F1 24, gdzie fizyka jazdy oczywiście jest <laughs> mało realistyczna, dlatego wybrałem Assetto Corsa do podjęcia się tego wyzwania, do po prostu nagrywania tej serii. No i będę sobie tutaj grzebał coś w ustawieniach, żeby zbliżyć się do tego czasu, jeśli będę miał rzeczywiście problem z tym, żeby być blisko tego minuta 15.0, ale na początku wyjadę na domyślnym ustawieniu na oponach C3, które były używane też w tym weekendzie wyścigowym, ale tylko w treningach. C5 to będzie ta największa opona, którą będę używał podczas tej głównej próby. Wyjeżdżamy na tor Albert Park. Słuchajcie, mam tutaj naprawdę świetną modyfikację nie tylko tego auta, ale również toru. Wszystkie linki do tych modyfikacji znajdziecie w opisie tego materiału. Link do toru, link do tego auta, do malowania oraz do tego pięknego halo HUDa, który no świetnie tam pasuje na to halo. No i zobaczcie, no teraz wyjechaliśmy z alei serwisowej, już jesteśmy w sumie pod koniec pierwszego sektora. Zobaczymy. No mam nadzieję, że nie będę tracił dużo po tych pierwszych okrążeniach, ale prawdopodobnie będę, no bo to jest domyślne ustawienie, opony C3, więc teraz najważniejsze jest to, żeby się wjeździć tor, poczuć przyczepność tego auta. No jest też, no to jest inna fizyka jazdy w porównaniu do F1 24. No i teraz ta szykana lewo, prawo. Ogólnie czuć ciężkość tego auta, ale jest bardzo przyczepny w szybkich zakrętach, jednak ma mało tej przyczepności w wolnych zakrętach, więc tutaj muszę się do tego przyzwyczaić, bo jednak ten przód nie chce za cholerę kleić, ale szybkie zakręty jak najbardziej. Więc już w sumie kończymy to pierwsze okrążenie zapoznawcze z torem i wyjeżdżamy na prostą startową, odpalamy DRS na halo, widzicie, pięknie on wygląda, naprawdę super. Ósmy bieg, 300 ponad 10 na godzinę, hamowanie do pierwszego zakrętu.
Korzystamy z tarek. Kolejna strefa DRS, druga. I teraz będzie mocne hamowanie do zakrętu numer 3. Tutaj staram się wąsko wejść i otworzyć sobie czwarty zakręt. Dobra, teraz będziemy kończyć pierwszy sektor. Przed nami szybki prawy, który nas wynosi na zewnętrzną tarkę i jesteśmy w drugim sektorze, który jest bardzo krótki, bodajże trwa 17 sekund. Odpalamy DRS i cały czas jedziemy z gazem wciśniętym w podłogę. Tutaj są tylko po prostu takie łuki. I trzeci sektor, szykana szybka, lewo, prawo, po tarkach na wyjściu. I to jest czwarta strefa DRS. Naprawdę, tych stref jest tutaj najwięcej chyba ze wszystkich torów w Formule 1. No i trzeci sektor najbardziej techniczny. Ten zakręt jest na pełnym gazie przejeżdżany, ale teraz mi się jeszcze nie udało. No i ostatnie dwa zakręty, wynosimy się na prostą startową. Zobaczmy, ile będę teraz tracił na tę chwilę do czasu Lando Norrisa. 1:17.863, więc 2 sekundy i 0,8. Więc naprawdę sporo, ale nie jest źle, mi się wydaje. Pamiętajcie, domyślne ustawienie, opony C3, moc silnika, nie wiem, czy tam jest na maksa, ale na pewno moc baterii nie. Więc sporo różnych czynników, jeszcze pewnie paliwo na przykład. Tam nie jadę z najmniejszą ilością paliwa pod kwalifikację. Już na tym drugim okrążeniu troszeczkę straciłem. Nie wiem, czy to opony, czy po prostu kwestia <laughs> większej ilości błędów. No ale muszę się trochę jeszcze wjeździć i zobaczyć, czy jeszcze jestem w stanie na tym ustawieniu coś zejść z tego czasu. Na pewno mogę większą teraz prędkość wnosić w szybkie zakręty, bo już czuję się pewniej. Ale to pierwsze okrążenie było w miarę dobre. Dobra, odpuszczę to okrążenie i postaram się jeszcze takie jedno przejechać mocniejsze. I potem będziemy coś grzebać w setupie, żeby zbić trochę tego czasu. Zahaczyłem lekko na wewnętrznej stronie tarkę. Tam nie powinno się na nią najeżdżać. Później zahamowałem do tego zakrętu. Nie wiem, co dokładnie ten bolid zrobi, jak wcisnę wcześniej gaz, więc cały czas uczę się. Dobra, 0,3 na minusie, więc wygląda to znacznie lepiej. DRS odpalony, prawie 320 na godzinę.
Ale tutaj dużo straciłem, o dziwo. Mniej prędkości wniosłem. Dobra, i ostatnie kilka zakrętów. Trochę odpuściłem. Dobra. I kończymy takie szybkie okrążenie. Na domyślnych ustawieniach 0,3 się poprawiłem. No ale dalej, to jest strata 2 sekund i 0,5. Wracamy teraz do garażu. I oczywiście pierwsza zmiana. Skakujemy na C5, czyli najmniejsze opony. O 2 stopnie mniejsze opony, więc powinna tutaj być już różnica, nie wiem, zobaczymy, nie mam pojęcia. Na razie zostawiam 30 litrów paliwa, żeby po prostu potem w tej ostatniej próbie zejść tylko właśnie z paliwem, taką drobną zmianą. Zobaczyć, czy pobije ten czas. Elektronika. Tutaj ustawmy już bardziej właśnie pod kwalifikację, ale to tak naprawdę będę w trakcie jazdy zmieniał te ustawienia, więc podczas takiego szybkiego okrążenia dam na push, to jest pewnie właśnie tryb kwalifikacyjny. Aerodynamika. Myślę, że tutaj można trochę zejść z tylnego skrzydła, żeby zwiększyć prędkość na prostych. Bolid jest dosyć podsterowny, więc akurat tutaj zyskam trochę czasu i balans bolidu powinien być troszeczkę lepszy, ale na razie zostawię przednie skrzydło na piątce. Ogólnie co do innych ustawień, takich bardziej zaawansowanych, czyli jak zawieszenie, dampery, poza balansem hamulców, ale tych innych ustawień nie będę tykał, no po prostu za dużo czasu by to mi zajęło, więc takie podstawowe po prostu tutaj zmiany będę wprowadzał. Dobra, no to co? Wyjeżdżamy na tor i zobaczmy, czy rzeczywiście tutaj sporo teraz zyskam przy tych zmianach. Dobra, bateria jest ustawiona na recharge, czyli na tym okrążeniu wyjazdowym. Nie będę zużywał w ogóle baterii. Wszystko sobie oszczędzam na okrążenie pomiarowe. Dobra. Okrążenie pomiarowe z nowymi ustawieniami. Bateria już jest zmieniona na tryb push. Odpalamy DRS. Zobaczmy, czy będzie duży zysk. Na prostej już na pewno. O kurde! Trochę przesadziłem. Na szczęście to jest gra i mogę dać restart. <laughs> Dobra. Kolejna próba. Zobaczmy. Tym razem, żeby nie popełnić tylko tego błędu. O, tutaj teraz dobrze przejechane. 50 na minusie.
Kurczę, tutaj trochę potraciłem, o dziwo. Nie wygląda to rewelacyjnie. Oj, oj, oj. Tutaj bardzo dużo ryzykowałem. Ale jest zysk, choć nie taki, jakiego bym się spodziewał. Teraz zyskuję dużo na prostej, jednak ustawienie skrzydeł oraz moc baterii. 0,7 to jest za mało. Oj, za późno tutaj zahamowałem. No. Widzę, że przegrzewam tylne opony. Przód w sumie też. Lewa strona jest przegrzana. Więc pół sekundy tylko zyskałem. 2 sekundy straty do czasu Lando Norrisa. Kurczę, powiem wam, że może być bardzo, bardzo ciężko. To jest bardzo dużo, ale tutaj chyba te C5... No nie, no w tej modyfikacji po prostu chyba nie dają tej przyczepności. Poza tym, jak widzieliście, one się przegrzewały. Więc w tej sytuacji ja po prostu sobie wejdę na C4 i może akurat to będzie optymalna opona pod to okrążenie kwalifikacyjne. Czy coś bym zmienił? Kurczę, no nie wiem. Teraz jest tył bardziej nadsterowny. Jest lepiej, więc na razie zostawię z tym ustawieniem i zobaczę, czy C4 to będzie lepsza opona, bo pod koniec okrążenia brakowało już przyczepności, więc zobaczymy, czy na C4 będzie lepiej, czy one będą po prostu w stanie całe okrążenie bez problemu przejechać. Znacznie wcześniej zahamowałem, ale tył już tu ucieka mocno. Tylko 2,5 dychy szybciej, minuta 16,8. No powiem wam szczerze, chyba powątpiewam w to, że nawet zejdę poniżej 1,16. Jedyną jeszcze taką mocną zmianą, którą mogę wprowadzić, żeby zyskać trochę czasu, no to jest oczywiście zejść z paliwa. Podobno każde 10 litrów w Formule 1 to jest 0,4 sekundy. Aktualnie mam 30 litrów. No i mogę tutaj zejść na Prawdopodobnie, jak widzicie, estimated laps nawet na 6 okrążeń, czyli co? 1 litr na okrążenie pali? No trochę to aż nierealistyczne. No ale mogę zejść na 4 litry i jestem w stanie przejechać przynajmniej 3 okrążenia. Więc 25 litrów mniej to teoretycznie no gdzieś 0,8, nawet sekunda może być zyskana, ale to oczywiście zależy od toru, więc bardziej bym skłaniał się gdzieś mniej więcej tutaj 6,7. Dobra, pełny focus, let's go. A już jest jakiś zysk fajny. Okej. Chodzi na to, że paliwo dużo dało. Tutaj bym dostał już unieważnienie okrążenia. Ale dobra, jedziemy. Na 0,4. No. Ajajajajajajaj. No, ładnie. 60 na minusie. Minuta 16, 185. Więc tutaj zejście z paliwa dało dużo, ale to jeszcze niewystarczająco. Słuchajcie, widzowie, nadzieja jeszcze nie umarła. Odkryłem, że jeszcze jest tutaj zmiana możliwości korzystania z MGUH. Zmieniłem mode na motor, było wcześniej na battery. Teraz daję na motor i to daje więcej mocy na prostej. Tak zwany party mode. Zobaczmy, bo może jeszcze jest tutaj szansa na zbliżenie się do tego czasu minuta 15.0. Go.
Come on. Nie pobiję czasu Norrisa, ale nie wiem, czy Maxa bym pobił. 15.409. Musiał zobaczyć, jaki czas zdobył Max Verstappen. 1.15.409, więc zabrakło mi 3,5, żeby pokonać Lando Norrisa, jego czas z kwalifikacji do Grand Prix Australii. Słuchajcie, po kilku dobrych okrążeniach udało się zejść na minuta 15.400, ale stwierdziłem, że C3 to będzie najlepsza opona, ponieważ na C4 przegrzewam te kapcie w trzecim sektorze. C3 powinno dać mi tą przyczepność. No i pytanie, czy to będzie ten złoty środek, żeby pokonać czas Lando Norrisa? Brakuje mi tylko 3,5 dychy, żeby tego dokonać, więc wyjeżdżamy na tor i zobaczmy. Come on. Let's go. O, już spory zysk. Come on. O, te C3 są lepsze niż C5 i C4. Nie przegrzewają się. Teraz dwie dychy. Jeszcze jedna dycha, półtorej i będzie to. Come on. Trzeci sektor jeszcze przed nami. Tu powinno być najlepiej.
Come on! 15.062. A Lando Norris jaki czas? Już patrzę. 15.096! Udało się! Udało się pokonać czas Lando Norrisa z kwalifikacji. Namęczyłem się chyba prawie 2 godziny. Próbowałem znaleźć sposobu, żeby zejść na to 1.15 po odkryciu pewnych trybów tutaj baterii oraz tego, że po prostu C3 się nie przegrzewa, C4, C5, no niestety, ale w trzecim sektorze kompletnie nie oddają te opony. Udało się zejść na 1.15.062, a kompletnie w to nie wierzyłem po pierwszych kilku okrążeniach, ale jest, udało się. Także wyzwanie zostało ukończone pomyślnie. 1.15.062. Jeszcze jest tutaj potencjał oczywiście, żeby zejść na to 1.14, ale to już są naprawdę, naprawdę limity. <laughs> Także tyle czasu tutaj narąbałem, 30 kółek, żeby zejść do tego czasu. No a Lando potrzebował tylko dwóch okrążeń. No dobra, w kwalifikacjach zrobił, nie wiem, z 10, 11 w sumie. No oczywiście, no nie ma co się porównywać z kierowcą Formuły 1, ale dla samego wyzwania fajnie było tutaj po prostu spróbować, czy jestem w stanie zejść na ten czas, na ten wynik. Także widzowie, mam nadzieję, że seria się podoba i następna okazja już będzie w tę sobotę, żeby pobić czas pole position o Grand Prix Chin w sobotę, bo już też w piątek będą kwalifikacje, ale te główne no to będą w sobotę, więc zobaczymy, kto zdobędzie pole position i filmik będzie wcześniej. Nie będzie tak, że wtorek, 3 dni po kwalifikacjach, tylko no nie wiem, no poniedziałek, może niedziela, albo nawet sobota. Zobaczymy. Nieważne. Mam nadzieję, że seria się podoba, także dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się w następnych materiałach. Trzymajcie się, cześć!